Liczenie kalorii to mit, który trzyma cię w pułapce. Jeśli jesz mniej i więcej ćwiczysz, możesz zrobić sobie krzywdę. Zamiast spalać tłuszcz, wprowadzasz ciało w stres. Wzrost kortyzolu, czyli hormonu stresu, oznacza więcej stanów zapalnych, zablokowane spalanie tłuszczu i utratę masy mięśniowej. Efekt? Zamiast chudnąć, ty jesz bardziej, a ciało trzyma tłuszcz jeszcze mocniej. Bo to nie ilość, ale jakość jedzenia robi różnicę. To nie liczba kalorii, ale to, co jesz, kształtuje twój metabolizm, hormony i poziom stanu zapalnego. Jeśli jesteś w swoim limicie kalorycznym i sięgasz po jedzenie przetworzone, to co zjadasz nie tylko nie może być użyte jako energia, ale wręcz powoduje stany zapalne, które rozregulowują pracę całego organizmu. Organizm często zachowuje to jedzenie w formie tłuszczu, bo nie wie, co z nim zrobić, mimo to, że jesteś w deficycie kalorycznym. Przetworzone jedzenie nie tylko nie wspiera twojego ciała, ono je atakuje. Jeśli karmisz się przetworzoną żywnością, olejami roślinnymi, cukrem, syropem glukozowo-fruktozowym, toksynami już z gotowych produktów, to nawet przy deficycie będziesz wiecznie głodny, będziesz spalać mięśnie, nie tłuszcz. Rozregulujesz hormony i apetyt. Zacznij karmić ciało prawdziwym jedzeniem, bez chemii, bogatym w składniki odżywcze, naturalnie przyswajalnym. Twój organizm ci się odwdzięczy. Zyskasz energię, sprawny metabolizm, klarowność myślenia i realną utratę tłuszczu, bez obsesyjnego liczenia kalorii. Kalorie in versus kalorie out to największy mit świata fitnessu. Nie uwzględnia tego, co naprawdę decyduje o twojej sylwetce: insuliny, hormonów głodu, regeneracji i jakości jedzenia. Jeśli insulina jest podniesiona, nie spalisz ani grama tłuszczu. Zamiast tego zmagazynujesz jeszcze więcej. Fruktoza, nabiał i oleje roślinne uzależniają, zwiększają apetyt, blokują hormon sytości, dlatego masz wrażenie, że chcesz jeść bez końca i nie możesz przestać. Hormon wzrostu, który odpowiada za spalanie tłuszczu i ochronę mięśni, aktywuje się dopiero wtedy, gdy insulina jest nisko. Bez regeneracji nie będzie efektów. Z wysoką insuliną nie spalasz. Ciągle myślisz o jedzeniu. Używasz siły woli, żeby mówić jedzeniu nie. Ale siła woli się wyczerpuje.
I wtedy nagle pękasz jak gumka od majtek, zjadając wszystko w zasięgu wzroku. I potem zaczynasz od nowa, tylko z gorszym zdrowiem i z większą frustracją. Liczenie kalorii to jak próba naprawy silnika młotkiem. Prymitywna metoda do rozwiązania złożonego problemu. Dlatego nie licz kalorii, zacznij rozumieć, co się dzieje w twoim ciele. Nie walcz z jedzeniem, zmień relację z nim.